Dziś nagrywamy w ciemnościach, bo będzie o oświetleniu, a konkretnie pokażę Wam naszą lampę laser i pokażę też, jak ona działa względem fabrycznego oświetlenia. Ale z tą zapałką to w sumie nie jest żart, ponieważ uważam, że w Land Cruiserze 120 lampy, zwłaszcza te mijania, to świecą mniej więcej jakby takie dwie zapałki włożył do kloszy. Oświetlenie jest bardzo ważne zarówno ze względu na bezpieczeństwo, jak i komfort, ale niestety oświetlenie w starszych samochodach, jak chociażby ta 120, jest bardzo słabe. Jeżeli porównamy takiego Land Cruisera, czy nawet tym bardziej 90 z najnowszymi modelami, choćby 150, która wcale nie jest taka nowoczesna, ale gdybyśmy ją porównali z 250 albo z 300, to naprawdę to jest po prostu przepaść. Postęp w dziedzinie oświetlenia jest tak wielki, jak chyba w żadnej innej części samochodu dzisiaj i można powiedzieć, że dziś współczesny samochód właściwie nawet nie potrzebuje ledbara, ale taki starszy już samochód niestety go potrzebuje i to nie tylko na drodze, ale również w terenie, a zwłaszcza w terenie. Wiele osób montuje ledbara w tym miejscu, czyli na przednim zderzaku, ponieważ jest to mniej więcej naturalna wysokość oświetlenia dodatkowego. Znajduje się na tej samej wysokości co lampy główne, więc można powiedzieć, że światło, jakie puszcza do przodu, jest jakby emitowane w sposób zupełnie naturalny, tak jakbyśmy mieli wzmocnione reflektory główne. Ja nie zdecydowałem się na to, żeby zamontować lampę tutaj z bardzo banalnego powodu. Po prostu dostaliśmy ją do testu i wydawało mi się, że w razie nawet drobnej kolizji można byłoby ją łatwo uszkodzić. Nawet nie tylko w kolizji drogowej, ale chociażby podczas jazdy w terenie. No, wolę uszkodzić sam zderzak, który jest nasz, niż lampę, która do nas nie należy. Ledbar w naszej 120 jest zamontowany na bagażniku dachowym i tutaj moim zdaniem jest dosyć bezpieczny, ponieważ chroni go belka bagażnika. Zobaczcie, że ledbar jest schowany z tyłu, ale ma to też inne zalety. No, wygląda to mniej więcej tak. Po pierwsze rasowy wygląd, po drugie mamy światło na bardzo dużej wysokości, więc zasięg tego światła jest dużo większy, ale to nie są te najważniejsze atuty. Jednym z ważniejszych atutów oświetlenia zamontowanego na górze, zwłaszcza podczas jazdy terenowej, jest to, że droga, a właściwie bezdroża, oświetlane są od góry, co dla kierowcy ma ten plus, że widzi je doskonale, niemalże w sposób naturalny, tak jak za dnia, ponieważ za dnia również słońce oświetla je od góry. Wszystkie przeszkody nie są zacieniowane, tak jak przy lampach umieszczonych niżej, więc mamy naprawdę dobry wgląd w to, co dzieje się przed samochodem. Dodatkową zaletę, jaką odkryłem już w czasie użytkowania tego ledbara, jest to, że jeżeli macie 120 z odsuwanym dachem, czyli z dachem szklanym, to macie bardzo wygodny dostęp do tej lampy i zobaczcie, jeżeli ją włączę, to mogę sobie bez problemu, jeżeli nie jest zbyt mocno skręcona, ustawiać kąt świecenia tej lampy. I tak na dobrą sprawę, mając nawet narzędzie do regulacji, możemy sobie tutaj sięgnąć. Oczywiście po zatrzymaniu, nie w czasie jazdy, ale możemy sobie odkręcić tą śrubę i po prostu przestawić lampę tak, jak Wam wygodniej, tak jak Wam jest w danej chwili potrzeba, bo czasami jest potrzeba, żeby lampa świeciła mocno, ale blisko samochodu, a czasami po prostu zależy Wam na zasięgu. Wielką zaletą takiej mocnej lampy jest również to, że możemy się zatrzymać, podświetlić sobie teren i sprawdzić, jak wygląda przeszkoda, którą chcemy pokonać. Teraz widzicie kilka ujęć z tego, jak testowałem tą lampę i możecie zauważyć, jaka jest ogromna różnica pomiędzy światłami mijania, światłami drogowymi i ledbarem. Właściwie tak na dobrą sprawę w terenie używanie świateł mijania czy drogowych nie ma tu żadnego sensu. Wystarczy włączyć pozycyjne, żeby cokolwiek świeciło się z tyłu. Ledbar załatwia sprawę całego przodu. Po wyłączeniu świateł, czy to drogowych, czy mijania, właściwie nie ma żadnej różnicy. Można powiedzieć, że ledbar nawet świeci lepiej niż wszystkie <laughs> pozostałe światła w 120. Faktem jest, że ledbar ma też swoje wady, to znaczy przede wszystkim oślepia innych kierowców dużo wcześniej niż zwykłe światła drogowe. No, tak jak w tirach mamy te światła górne, no one też potrafią oślepiać z daleka, dlatego bardzo ostrożnie trzeba ich używać na drodze, bo naprawdę walą po oczach strasznie. Tutaj to nie ma żadnego porównania ze światłami drogowymi fabrycznymi. Druga wada jest taka, że no niestety umieszczony wysoko ledbar i ustawiony pod konkretnym kątem też mocno oświetla znaki drogowe, więc i one nas oślepiają. No jest to lampa naprawdę niesamowicie mocna i tutaj trzeba no jakby rozdzielić to, że jej wielką zaletą jest mocne światło, ale też jakby wadą jest to, że to światło jest tak mocne, że w niektórych sytuacjach mocno odbija się i trafia też w nasze oczy. Wielką zaletą lasera samego w sobie, a niekoniecznie każdego ledbara, jest bardzo wysoka jakość wykonania. No, trzeba przyznać, że jak się przyjrzeć tej lampie, to tutaj naprawdę nie ma żadnych zastrzeżeń. Jest świetnie spasowana, jeśli chodzi o wszystkie elementy obudowy, o szybkę z przodu. Zresztą szybka jest wykonana z takiego materiału, że podobno, tak twierdzi przynajmniej przedstawiciel firmy Steeler, że jeszcze nie mieli żadnej reklamacji na tą szybkę, a reklamacja obejmuje również jej zniszczenie, na przykład pęknięcie, na przykład przy uderzeniu w gałąź czy jakiejś kolizji, więc teoretycznie to ja nie miałem się czym przejmować, żeby montować ją na zderzaku, ale jednak powiem Wam szczerze, że bardziej ledbar chyba pasuje mi na bagażniku dachowym, chociaż nie wykluczam, że być może jeszcze kiedyś spróbujemy założyć go na zderzak, żeby zobaczyć, jaka będzie różnica.
Lampa bardzo fajnie oświetla drogi polne, drogi leśne, ale też taki teren już z wielkimi dołami, górkami, taki mocno nierówny i właśnie to górne położenie tej lampy daje nam bardzo fajny obraz na bezdroża. To, co jest ostatnią i też chyba jedną z największych zalet lasera, to to, że ma podwójną homologację. Ja już o tym pisałem w materiale na landcruiser.pl, ale wspomnę jeszcze raz. I podwójna homologacja umożliwia montaż pojedynczego ledbara, czy to na dachu, czy na zderzaku i nie trzeba montować dwóch, bo zgodnie z przepisami, jeżeli montujemy dodatkowe oświetlenie z przodu, to musimy zamontować dwie lampy w równej odległości od osi pojazdu na tej samej wysokości. Nie możemy zamontować pojedynczej lampy. Taka lampa, nawet jeżeli ma homologację, to nie może być zamontowana w samochodzie i tak naprawdę musi być zasłonięta. Ale jeżeli lampa ma homologację podwójną, tak zwaną podwójną, bo nie jest to takie formalne określenie, to wtedy możemy zamontować pojedynczego ledbara, niezależnie od tego, jak jest szeroki, czy jak jest wąski. Załatwia to sprawę nie tylko ewentualnych kontroli, czy to policji, czy na stacji diagnostycznej, ale po prostu legalności tego oświetlenia zarówno w Polsce, jak i za granicą. Ta podwójna homologacja polega po prostu na tym, że lampa laser jest jedną lampą, ale tak schomologowaną, że jest uznawana za dwie lampy w jednej obudowie.